1, 2. W ostatnim odcinku obiecałem wam, że dzisiaj przejdziemy Granny. I mam nadzieję, że to się uda. Hej, witajcie, z tej strony Areo i witam was w kolejnym odcinku Granny. A przy okazji, mam tutaj obok herbatę, żebym mógł sobie ją czasami się napić. Także nie zdziwcie się, jak czasami będę musiał, wiecie, zrobić przerwę, żeby się czegoś napić. Anyway, jeszcze przed startem, to jeżeli wam się film spodoba, to wiadomo, łapka w górę, subskrypcja, a także możecie napisać, jakie inne gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. A teraz bez dalszego wstępu myślę, że możemy zaczynać naszą podróż po raz drugi. Także jak już widzicie, już jesteśmy, już wszystko jest gotowe, już po cutscence, a teraz musimy się tylko wydostać z domu. I powiem wam szczerze, chyba to ogarnę dzisiaj. Mam dosyć dobre nadzieje na to, co dzisiaj się wydarzy. Przede wszystkim musimy iść tu. O, dobra, ona będzie do nas szła, więc my sobie grzecznie pójdziemy na dół. Mam ochotę zobaczyć, co tutaj jest, ale chyba sobie na razie daruję. Na razie idziemy po prostu na dół. Niech to sobie walnie, żeby ona sobie poszła tutaj, a my idziemy od razu tędy. I teraz powinniśmy mieć czas, żeby się przesiąść tu. O, dokładnie. Mamy już specjalki. O, to jest coś fajnego. To nam się na pewno przyda. Więc to jest stonks. Zdecydowanie. Tutaj mamy kawałek strzelby. Moglibyśmy iść na dół, ale tego chyba teraz wolałbym nie zrobić. Myślę, że możemy wziąć ten klucz i coś z nim pokombinować. Chyba mi się wydawało coś. Okej, nie wiem skąd ona się wzięła. Ja nie wiem, skąd ona się tutaj wzięła i czemu tutaj tak długo stała. Okej. Okej, to nie tak miało wyglądać. Zobaczyłem ją w ostatniej chwili dosłownie. Dlaczego ona tam tak długo stała? Ale skamidło. No spróbuj tam pójść jeszcze raz. O, ty się tutaj zespełniłaś! O no! Nie! Kartony! Nie! O! Żyję? Żyję, żyjemy. Uciekamy od niej jak najszybciej. Nie wiem, czy zdążę. Zgubiła nas? Zgubiła nas chyba. Dobra, idziemy tutaj. Ona zapomniała, że ona się może zespałnić w różnych miejscach. Chodź tu, chodź tu. O, jej, mamy to. Mamy to, ale teraz musimy wymyślić, jak ją tutaj zbejtować. Raczej tu usłyszała. Wątpię, żeby tego nie usłyszała.
Ale teraz musimy być ostrożni. Remote control. O jest, to nam się przyda. To chyba nie zrobiło dźwięku, co nie? Teraz zrobiło dźwięk. Teraz zrobiło dźwięk, więc ona tam na pewno już idzie. Co jest dla nas bardzo dobrym znakiem, ponieważ weźmiemy sobie ten pilot. Walniemy to i niech ona tam idzie. A my pójdziemy tuż za nią. O, widziała nas. God damn it. Dobra, niech ona skończy nas gonić, bo. Tak, bo musimy iść tak bliżej. To nie wydaje dźwięku? Wygląda na to, że nie. No. A, może... Mamy spray. Babciny spray. Możemy jej teraz spraynąć w twarz, co jest dla nas dobrym znakiem. Ale wolałbym co innego. Tam się coś świeci, by the way. Musimy wymyślić, jak ją tam wkurzyć, żeby ona poszła. W sumie to mamy item. Spróbuję jedną rzecz zrobić. To musimy ostrożnie. A wheel crank. I czy ona tu idzie? Idzie. Ale czy nas zauważy? Nara! Udało się! Dobra, mamy to już sporo czasu. Idziemy stąd. Idziemy jak najszybciej. Mamy minutę czasu wolnego. To jest dla nas bardzo dobry znak. Bijmy sobie to, niech to się rozwali od razu i mamy pierwszą rzecz zrobioną. To wywalamy, to wywalamy. I teraz idziemy do kuchni jak najszybciej. Teraz po prostu do kuchni musimy iść, bo musimy zobaczyć, co w kuchni jest. Bo to może być dla nas bardzo użyteczne. Miejmy nadzieję, że ona się tutaj nigdzie nie zespałni w pobliżu. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. Jest arbuz, to sobie weźmiemy. Tutaj nie ma nic. Tutaj jej nie ma. Lecimy na dwór. Używamy arbuza. Cyk. Master key, czyli mamy pierwszy klucz. Dobra. Ja chcę na dół iść. Dobra, dobra. To już jest naprawdę dużo. Przydałoby się mi jeszcze raz tak zrobić, ale musimy mieć pewność, że ona tutaj jest. Tylko to sobie na razie... Niech to upadnie. Zobaczymy, czy przyjdzie, bo jeżeli tak, to znaczy, że ona tutaj znowu jest. Ale to jest minuta z drugiej strony, to jeszcze jej nie powinno być. O, bateria do samochodu. I robimy to samo, i robimy to samo. Będę musiał tylko w którymś momencie i tak wziąć tego wheel cranka całego.
I teraz pójdziemy poszukać tej książki. To jest nasz cel teraz. Miejmy tylko nadzieję, że nie pójdzie i nas nie zobaczy. Nie zobaczyła nas. O! Okej. Niechcący otworzyłem drzwi zamiast kliknąć tego cholernego. Brawo ja! Brawo ja! Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Dobra, pójdźmy tu, pójdźmy tu, pójdźmy tu. Jest! To się przyda nam. Tu jest tylko ten, ale to nam się na pewno przyda. Tylko chciałbym, żeby ona tutaj też była. Na chwilę niech ona tutaj przyjdzie, bo ona się może nam przydać, żeby mniej więcej wiedzieć, w którą stronę idzie. O, jest, jest, jest. Teraz sobie stąd idź. Jeszcze nie poszła, miałem nadzieję, że sobie już poszła, ale widać, że nie. Kurde, zauważyła nas. Nie, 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 nie. Nie rób tego w tym momencie, nie rób tego w tym miejscu, proszę cię. Zabierz tą pułapkę. Błagam cię, nie przechodźmy tego samego co ostatnio. Poczekajmy, ona sobie na pewno stąd pójdzie. Ona nie ma takiego agro. No i poszła źle, no i poszła w złą stronę. Nie stawiaj pułapki, nie stawiaj pułapki, nie stawiaj pułapki na pułapce, proszę, czemu to robisz? Za jakie grzechy mi to zrobisz? Idź sobie. Idź w prawo, w prawo, wyjdź stąd, po prostu i się nie pojawiaj więcej. Dziękuję. Nie mam bladego pojęcia, co miałem zrobić, bo nic by z tego mi nie wyszło. To już jest dzień czwarty, nam to nie wyjdzie już. Ale powiem wam szczerze, nie wiem za cholerę, co miałem zrobić, bo to mnie niby złapało, ale mnie nie złapało. Świetnie. Ona jest znowu tutaj, serio. Jakiego trzeba mieć pecha, żeby ona się pojawiła w tym miejscu znowu? Idziemy tym dookoła, trudno, I don't care. Mamy to. Teraz ona powinna pójść tam, ale wiecie co, jeszcze tak dla bezpieczeństwa. Upuśćmy to. I teraz biegiem, teraz biegiem, teraz biegiem, teraz biegiem. Okej, mamy chwilę przerwy od niej. To jest dla nas bardzo dobry znak. Wątpię, że to pokonam, ale chcę to chociaż jak najdłużej powalczyć. Ona jest po drugiej stronie, nie zdąży przyjść. Mam tylko nadzieję, że to będzie coś na potrzebnego.
2 seconds later.
Co to jest? A, engine part. Ale nam to nie jest potrzebne jakoś bardzo. Wiecie co, weźmy ją tam. Znaczy nie, bo będziemy inaczej długo czekać. No to był dźwięk zdecydowanie. I niech ona tu przyjdzie, błagam, żeby to tam tym razem wyszło. Proszę.
Mamy to. Jezu, udało się. Elo typiaro. Dobra, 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 to mamy teraz chwilę czasu. Grandma spray to nie. To tam też nie jest nam potrzebne obecnie. Wiem, co musimy zrobić na pewno. Nie ma na minutę. Spark plug, czyli... Ale mamy książkę przy okazji. Mamy książkę, co już jest dla nas bardzo dobrym znakiem. Dobra, pudełko wywalamy. Kładziemy ten, mamy w takim razie to zrobione. Wręcz, nie wiem, czy nam jest potrzebne obecnie do czegokolwiek, ale go weźmiemy oczywiście. Okej, mamy parę rzeczy. To nie wiem, do czego nam to są te rzeczy potrzebne. Ale teraz przede wszystkim... Tak ona już tutaj jest, więc zlurujmy ją na chwilę. Jej na stówę tutaj już nie ma. A my zrobimy dokładnie to samo co poprzednio. A, to jest Master Key, no ta. Przecież ja tu zginąłem. Ale bateria do samochodu akurat jest potrzebna nam. Czy nam się uda może uciec samochodem? Bo jak tak, to byłby stonks, tylko ona tu musi przyjść. Dobra. I teraz lecimy. Mamy teraz minutę wolnego czasu, więc musimy się pośpieszyć, bo to nie jest aż tak dużo, jakby się wydawało. Mamy to, mamy to. Ale nie mamy karki. Gdzie może być klucz do samochodu? To jest dopiero pytanie. Ale tak długo mamy resztę, to jest bardzo dobry znak. Spark plug to też się nam przyda. I need a wrench. Mam głupie uczucie, że ono to już jest. Shit! Szybko! O, ona już tu już była, ono tu już była. Dobrze jej zauważyłem. O, zlękłem się zdecydowanie. Okej, poszło sobie, jak dobrze. Ale to było stresujące, aż cholera. Dobra, niech ona tu przyjdzie. I zrobimy to jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym sposobem będziemy mieli jak najwięcej spokoju, bo inaczej to się zabije. A, i teraz mamy minutę spokoju, teraz minutę spokoju, więc lecimy. Grandma spray nam nie jest potrzebny. Z tym mamy spokój. Mam nadzieję, że tamta już dawno się stąd wycyrkoliła. Spiderki, mamy to. Teraz musimy modlić się o to, żeby w tamtym pokoju cokolwiek było. Tutaj nic nie ma. Tu jest część shotguna tam. Nie lubię tędy chodzić. Elo typiaro. No bo tutaj nie możemy pójść. Chociaż część shotguna... Były dwie części już znaleźliśmy z jednej strony. Ona tutaj nie przejdzie, co nie?
Boję się, że może tędy przejść którędyś. Ale chyba nie. Przy okazji babcia już jest. O, super. O, elo. Idź sobie stąd, ja cię proszę. Pająko babciu, idź sobie. Najgorsze jest to. O, no to na razie stoi. Okej, i to jest to. Okej, czyli i tak potrzebujemy tego padlock key. Tutaj i tak niczego innego chyba nie ma. To jest gdzieś blisko. Nara? A, bo to jest to. 1, 2. Okej. Okej, nie sądziłem, że takie coś się może zdarzyć. To było szokujące. Babcia ma przygotowaną dla nas C4. Okej, warto wiedzieć. Nie wiem gdzie była, ale gdzieś była giga blisko nas, więc... Dobrze się schowałem, I guess. Ale... Okej, to... Nie wiedziałem, że można mieć zły wybór. Nara. Ale wiecie, gdzie ja chcę pójść? Tu. Tu nic nie ma. Jak miło. To nawet nie pójdziemy. Jak jeszcze milej. Ale czy tutaj może coś będzie jednak? Chyba wątpię. No. Tutaj nie ma zupełnie nic. Kot. Oj, on upadł. Czyli ona tu zaraz przyjdzie. Naprawdę nie słyszałaś, jak upadł kot? No bo to nie słyszałaś, nara typie. Tylko co ja mam teraz zrobić? Okej, jedną rzecz zrobiliśmy jakąś. To jest naprawdę duży progres. Z tym samochodem i głupio, że nie damy tego rady zrobić już raczej. Ale poważmy tyle, ile możemy. Weźmy sobie Grandma Spray. Nara! I lecimy tu! Okej, nie zabiliśmy się, to najważniejsze. Młotek! O mój Boże, tu jest młotek.
Ona na dźwięk chyba nie działa, ten pająk. Tak mi się wydaje. Tylko wolałbym wiedzieć, gdzie to coś jest. Okej, znalazłem. Znalazłem ją. Hello. Oj, lo. Hello there. Co u ciebie? Też tak myślałem. Byłoby miło, gdyby to poszło sobie trochę dalej. Poszło sobie. Nara. A, bo to jest inne wyjście. Tu jest inne wyjście, to jest wyjście, które nam jest potrzebne. Ale czy ona tam przyjdzie? I nie ma tu. Nie! Nie, kurde! Dlaczego ja to podniosłem? Ale scam. O dobra, ale szczerze. To było najlepsze podejście, jakie do tej pory miałem. O, przejedzie samochodem, jak miło. Naprawdę. To było najlepsze podejście, jakie miałem do tej pory. Elo, elo. Przy okazji ci samochód naprawiliśmy, nie ma za co. Ale naprawdę było mega blisko. To był najlepszy run, jaki miałem do tej pory. Naprawdę się cieszę z niego. Ale szczerze, nie wiem, czy będzie kolejny odcinek. Jeżeli byście chcieli taki kolejny odcinek, to zostawcie tutaj 10 łapek w górę. 10. To wtedy pomyślę. Nie, inaczej, wtedy po prostu zrobię ten odcinek, <laughs> prędzej czy później. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film się wam podobał. Jeśli tak, to tak jak już mówiłem na początku, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz jeszcze raz napiszcie, jakie inne gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Ja byłem Areo, do zobaczenia i usłyszenia w innych materiałach. See ya!